To jest jeden nasz nowy pojemnik. A tutaj stoi drugi, taki mały sraczyk. W tym sraczyku jest ziemia do kwiatków. O. I ma taką elegancką, miniaturową zasówkę. A tutaj jest klapa podnoszona na siłownikach i ona sama zostaje w górze. O. I są otwierane drzwi. I tutaj mamy krzesła i doniczki. Krzesła są pochowane, bo jeszcze nie czas, tylko dwa krzesła wyjąłem. Bo resztę Bronek gryzie, jak nie ma gdzie schować. O, coś się ostrość rozmyła przez chwilę. Tak to wygląda po otwarciu. I można zamknąć drzwiczki. Tam jest taki skobelek, nogą się zamyka na dole. O, tutaj się... O, coś nam się tu rozlazło. O, jest zamknięte. I teraz można zamknąć klapę górną. O. I już. I żaden wiatr tego nam nie rozwali. No, a poza tym trawka rośnie, piesek sobie siedzi. O, jeszcze kablu nie zwinąłem po myciu posadzki. O, i tu już jest większość tarasy umyta. Tu nie widać, bo tu jest zacień, a chociaż widać, to jest cały ten narożnik jeszcze, gdzie jest psia buda, to jest jeszcze do umycia. To one są jeszcze brudne płytki, a te już zdążyły wyschnąć, bo słoneczko jest. I są bardzo białe, eleganckie. O, widać. A tu są jeszcze brudne.